Przylecieli z Gruzji, bez planu, bez dokumentów, bez odpowiedzi. Na lotnisku w Katowicach ich sen o nowym życiu w Polsce rozpadł się na kawałki. Straż Graniczna działała bez litości, nie było taryfy ulgowej. Nie potrafili podać żadnych sensownych powodów, które uzasadniałyby ich pobyt w naszym kraju, a brak dokumentów potwierdzających cel podróży tylko pogarszał sytuację. Ich przyjazd do Polski, który z pozoru miał być początkiem nowego etapu, może przygody, a może pracy, zakończył się, zanim na dobre się zaczął. Pięciu mężczyzn z Gruzji, którzy przylecieli samolotem z Kutaisi i wylądowali na lotnisku w Katowicach-Pyrzowicach, od razu wzbudzili podejrzenia funkcjonariuszy Straży Granicznej. Chociaż ich podróż zaczęła się od lotu przez pół Europy, pełnego nadziei i może nawet ekscytacji, to jednak nie przemyśleli tego, jak powinni przygotować się na spotkanie z polskimi służbami. Gdy po wylądowaniu poddano ich rutynowej kontroli, okazało się, że nie mają przy sobie żadnych dokumentów, które mogłyby potwierdzić cel ich przyjazdu. Nie potrafili w jasny sposób wytłumaczyć, na jak długo chcą zostać w Polsce, co dokładnie planują robić ani gdzie zamierzają się zatrzymać. Ich odpowiedzi były chaotyczne i nieprzekonujące, a tłumaczenia rozmyte i nieprecyzyjne. W tej sytuacji funkcjonariusze Straży Granicznej nie mogli postąpić inaczej niż zgodnie z przepisami. Decyzja była jednoznaczna: odmowa wjazdu na terytorium Polski. Nie była to jednak jedyna decyzja, jaką musieli podjąć. Pięciu Gruzinów otrzymało również nakaz przebywania w wyznaczonym miejscu do czasu, aż opuszczą Polskę. Dla nich oznaczało to oczekiwanie w specjalnie przygotowanym ośrodku, z dala od zgiełku miasta, z dala od lotniska, które tak niedawno widzieli po raz pierwszy. Dwóch z nich już powróciło do ojczyzny, trzech kolejnych miało odlecieć 30 maja. Ich przygoda w Polsce, choć rozpoczęta na pokładzie samolotu z Kutaisi, skończyła się w ciszy ośrodka, w oczekiwaniu na lot powrotny do domu. Zamiast wspomnień z podróży pozostał im tylko chłód procedur i poczucie przegranej. Nie był to jedyny przypadek, w którym cudzoziemcy musieli opuścić Polskę. Również 34-letni obywatel Gruzji, który wpadł 28 maja w Poznaniu Ławicy, został przekazany Straży Granicznej przez policjantów z Leszna. Mężczyzna ten od lutego przebywał w Polsce nielegalnie, ignorując wcześniejszą decyzję o opuszczeniu kraju. Żył w cieniu prawa, z każdym dniem ryzykując coraz więcej, aż w końcu kontrola na poznańskim lotnisku zakończyła jego nielegalny pobyt. W jego przypadku nie było mowy o żadnym wytłumaczeniu ani okolicznościach łagodzących. Został ukarany półrocznym zakazem wjazdu do strefy Schengen, co oznaczało, że jego plany, jeśli w ogóle je miał, legły w gruzach.
Podobny los spotkał 33-letniego obywatela Ukrainy, który nie tylko przebywał w Polsce bezprawnie, ale miał również na koncie liczne interwencje policji. Był znany z jazdy samochodem pod wpływem alkoholu, mimo że wcześniej otrzymał sądowy zakaz prowadzenia pojazdów. Jego obecność na polskich drogach stanowiła realne zagrożenie dla innych uczestników ruchu, a każde kolejne przewinienie tylko utwierdzało służby w przekonaniu, że mężczyzna nie powinien dłużej przebywać w naszym kraju. W tej sytuacji Straż Graniczna nie miała żadnych wątpliwości. Z uwagi na potencjalne zagrożenie dla bezpieczeństwa i porządku publicznego w Polsce, obaj cudzoziemcy, zarówno obywatel Gruzji, jak i Ukrainy, zostali objęci decyzją o natychmiastowym opuszczeniu terytorium Polski. Zostali odprowadzeni przez funkcjonariuszy Straży Granicznej aż do granicy lub lotniska, gdzie ich podróż po Polsce definitywnie się zakończyła. Choć niektórzy z nich może przybyli do Polski z nadzieją na lepsze życie, może z zamiarem znalezienia pracy, a może nawet z planami, które nigdy nie zostały sprecyzowane, to jednak brak przygotowania, brak dokumentów i lekceważenie procedur granicznych sprawiły, że ich marzenia musiały ustąpić miejsca twardej rzeczywistości. Wszyscy wydaleni cudzoziemcy, zarówno Gruzini, jak i obywatel Ukrainy, musieli wrócić do swoich krajów. Niektórzy już tam dotarli, inni wkrótce wsiądą na pokład samolotu, który zabierze ich z powrotem do miejsc, skąd wyruszyli. Dla nich Polska pozostała tylko krótkim, niezbyt przyjemnym epizodem, o którym być może woleliby szybko zapomnieć.